Taką żyję nadzieją, że ten stryj się znajdzie jeszcze za mojego życia, żeby można pojechać było zapalić znicz. Niekoniecznie 1 listopada.
Od tego wszystkiego był tylko jeden krok do wszelkiego rodzaju samosądów powodowanych pogardą, przeświadczeniem, że ci ludzie, których żołnierz niemiecki spotyka na swojej drodze, nie są godni traktowania jak równy.
Ilość ofiar zbrodni popełnionych w Częstochowie w dniach 3-4 września to nie jest dziesiątki, tylko setki. Między 500 a 1000 to nie były pojedyncze osoby.
Nazywam się Tomasz Kupiec. Od ponad 23 lat pracuję w Instytucie Ekspertyz Sądowych w Krakowie. Jestem szefem pracowni genetyki sądowej. Nasze badania wykonujemy na zlecenie prokuratury, policji oraz sądów. W naszej pracy zdarzają się również ekspertyzy dotyczące ważnych wydarzeń z historii Polski i Europy. W pierwszych dniach września 1939 roku w wielu miejscach w Polsce doszło do masowych egzekucji cywili. Zbrodnie te popełnili żołnierze Wehrmachtu. Nie zostały one ani do końca wyjaśnione, ani ukarane. Obecnie zajmuje się nimi prokurator Zbigniew Woźniak z katowickiego pionu śledczego IPN.
Pierwsze czynności w ramach tego śledztwa były podejmowane już w latach 70. W 72 roku, w 78 roku i wtedy te postępowania oba zostały zawieszone. Potem było to jeszcze ówczesna Okręgowa Komisja Badania Zbrodni Hitlerowskich w Katowicach. Potem w 2011 roku śledztwo to zostało podjęte, było prowadzone do 2014 roku i w tym 2014 roku zostało umorzone.
W lipcu 2019 roku śledztwo to zostało po raz kolejny podjęte, a powodem tego były właśnie te szczątki ujawnione, ludzkie szczątki znalezione koło katedry w Częstochowie.
Na miejsce znalezienia zwłok lub ludzkich szczątków przyjeżdża prokurator. To on wówczas prowadzi oględziny przestrzeni, która mogła być miejscem zbrodni lub tylko miejscem ukrycia zwłok. Mam umówione spotkanie z historykiem IPN, Grzegorzem Bębnikiem, specjalistą, który od lat zajmuje się badaniem okupacji niemieckiej w Polsce.
Zachowanie niemieckich żołnierzy po wkroczeniu 1 września na teren Rzeczypospolitej było wypadkową kilku czynników, przy czym rolę dominującą na pewno odgrywało wcześniejsze wychowanie, można powiedzieć nawet indoktrynacja tych żołnierzy, jaka miała miejsce w latach III Rzeszy. Trzeba sobie zdać sprawę, że siły zbrojne ówczesnych Niemiec rozbudowane były bardzo gwałtownie, poczynając od roku 1933, 1934 i w roku 1939 było to 4,5 miliona mężczyzn pod bronią, głównie młodych mężczyzn. Jeśli powoływano żołnierzy na wojnę z Polską, to były to roczniki 15, 16, 17. Zatem ci, których dorastanie, młodość przypadało na lata Republiki Weimarskiej, czasy niespokojne, czasy wielkiego kryzysu, czasy, w których powszechnym wręcz obrazkiem na ulicach były ścierające się bojówki rozmaitych, wrogich sobie partii politycznych.
Później natomiast, po roku 1933, ci młodzi ludzie przechodzili swoiste szkolenie ideologiczne. Czy to w Hitlerjugend, czy w rozmaitych organizacjach afiliowanych przy NSDAP, o ile oczywiście w samej NSDAP nie byli. Wreszcie mogli również służyć przed pójściem do koszar w służbie pracy Rzeszy, która generalnie była formacją zmilitaryzowaną, skoszarowaną, a to, co odróżniało ją od Wehrmachtu, to jedynie, no cóż, brak broni i inne mundury.
Częstochowa nie była broniona. Wojska polskie, które miały bronić Częstochowy, wycofały się 2 września, natomiast 3 września do Częstochowy wkroczyły jednostki Wehrmachtu.
Owszem, w książeczce wojskowej każdego niemieckiego żołnierza znajdowało się 10 przykazań, według których miał on działać na froncie, do których miał się stosować podczas toczenia działań wojennych. Przy czym oczywiście te dość wzniosłe zapisy swoją drogą, natomiast instrukcje udzielane już bezpośrednio tuż przed rozpoczęciem działań wojennych, czy tuż po ich rozpoczęciu swoją.
Jadę do Warszawy. Mam spotkać się z krewną jednego z polskich żołnierzy, którzy walczyli podczas kampanii wrześniowej w okolicach Częstochowy.
Wicenty Papiński. Ponieważ taką był bohaterem naszym rodzinnym, tato ciągle nam opowiadał, oglądaliśmy zdjęcia, pamiątki, jakie zostały po stryju. I myśmy tak właśnie zasadniczo wolny czas spędzali w ten sposób wokół stryja.
No, był zdolnym młodym człowiekiem, odważnym, takim pełnym życia.
Losy mieszkającego w Częstochowie Wincentego Papińskiego miały się wkrótce odmienić.
Częstochowa była dość sporym ośrodkiem miejskim, liczącym około 130 tysięcy mieszkańców, położonym w relatywnie niewielkiej odległości od ówczesnej granicy polsko-niemieckiej.
Osiągnął swój cel, został w wojsku jako nadterminowy i awansował w ten sposób, że był instruktorem strzelectwa dla młodszej kadry. W ciężkich karabinach maszynowych, pierwsza CKM, druga CKM, trzecia CKM, takie znalazłam w archiwum wojskowym rozkazy dzienne. W 1936 roku stryj został mianowany na linii piechoty jako podoficer właśnie, podoficer zawodowy. No i wtedy to już miał pensję, bo przedtem to była nieduża, 137 zł plus 13 zł funkcyjnego. No i spełniał się pewnie, bo to wszystko lubił, no, związane z wojskiem. A w 1939 roku w kwietniu został awansowany na podchorążego terminowego.
Miasto zostało zajęte przez jeden z pułków IV Korpusu Armijnego, był to 42. Pułk Piechoty, we wczesnych godzinach popołudniowych 3 września. Żołnierze tego pułku uczulani byli, iż Częstochowa jest miastem o przewadze ludności robotniczej. Wobec tego należy się spodziewać, że przynajmniej jakaś część mieszkańców hołduje ideologiom lewicowym, być może nawet marksizmowi. Z takim bagażem przemyśleń, dołączając do tego oczywiście wszystko to, co tym żołnierzom wcześniej do głów kładziono, żołnierze 42. Pułku weszli do Częstochowy.
Potem wojna, dostał rozkaz, poszedł na wojnę. I tu sprawa ze stryjem się zamyka, bo nie wrócił z tej wojny. Czekała mama, rodzice w ogóle, rodzeństwo, narzeczona. Wszyscy oczekiwali na powrót stryja. Pomimo to, że był urodzony w Częstochowie, wychowany, dobrze znał okolice, poświadczą o tym zdjęcia, jakie zostawił. Niestety.
W zeznaniach przesłuchiwanych po wojnie świadków wydarzeń, które rozegrały się we wrześniu 1939 roku w Częstochowie wynika, że początkowo nic nie zapowiadało tragedii, która wydarzyła się w ciągu zaledwie dwóch następujących po sobie dni.
W pierwszych godzinach pobytu niemieckich żołnierzy w Częstochowie nie dochodziło do jakichkolwiek ekscesów. Ludność była na pewno wystraszona, pochowała się w domach, może nawet nie wykazywała specjalnej ciekawości do wyglądania oknami i patrzenia, co tam takiego dzieje się na ulicach.
Z chwilą wybuchu wojny 1939 roku mieszkałem w Częstochowie przy ulicy Małej. Pracowałem na warcie. Należałem również do Miejskiej Straży Ogniowej. Pamiętam, że w niedzielę, a w szczególności w poniedziałek 4 września 1939 roku, żołnierze niemieccy zaczęli spędzać ludzi na plac przed ratusz i w podwórko ratuszowe. Będąc w pomieszczeniach budynku obok ratusza widziałem, jak żołnierz niemiecki wyprowadził chłopca 15-letniego, którego znałem, a był on synem restauratora. Żołnierz ten rozmawiał z oficerem niemieckim, a znam trochę język niemiecki i zrozumiałem, iż żołnierz ten przedstawił tego chłopca jako szpiega. Widziałem z okna pomieszczenia, w którym byłem, jak chłopiec był wyprowadzany poza budynek i nad wykopanym dołem został zastrzelony z krótkiej broni.
Doszło do masakry cywilnej ludności Częstochowy, masakry spowodowanej prawdopodobnie nerwowością niemieckich żołnierzy, ich panikarskimi, trzeba to powiedzieć, nastrojami i wzajemnym ostrzelaniem się niemieckich oddziałów. Mamy na mapie Częstochowy dwa takie punkty, gdzie bez wątpienia do podobnych wydarzeń doszło. Pierwszy to dziedziniec miejscowej szkoły rzemieślniczej, gdzie rozkwaterowały się niemieckie oddziały. Żołnierze poskładali broń w kozły, zajęli miejsca w salach wykładowych, tam mieli nocować, po czym udali się gremialnie do kuchni polowych po odbiór posiłku. I właśnie w tym momencie rzekomo z budynków umieszczonych po drugiej stronie ulicy miały paść strzały. Oczywiście zaowocowało to wybuchem potwornej paniki. Jedni żołnierze usiłowali przedrzeć się do sal sypialnych, inni rzucili się do tej poskładanej w kozły broni, jedni usiłowali się chować, inni usiłowali odpowiadać ogniem. Oczywiście wszyscy regularnie ignorowali rozkazy oficerów, którzy usiłowali w tym całym bałaganie zaprowadzić jakiś porządek.
Na placu przed ratuszem i za ratuszem mogło być zgromadzonych około 1500 ludzi i wszyscy ludzie klęczeli z podniesionymi rękami do góry. Żołnierze niemieccy obstawili ich kordonem z przygotowaną bronią maszynową do obstrzału. Wtedy, gdy uciekałem, słychać było strzelaninę. Żołnierze niemieccy strzelali do ludzi. Widziałem, jak na stopniach katedry leżało kilka osób zastrzelonych. Ilu ludzi tam zostało zastrzelonych, tego nie wiem, gdyż z obawy nie podchodziłem tam. Dowiedziałem się potem, że ciała tych ludzi zostały zakopane w rowach, prawdopodobnie schronach wykopanych obok katedry.
Moi dziadkowie prowadzili sklep kolonialny właśnie blisko katedry, na ulicy Stawowej. Także to jest tak teoretycznie to mógł stryj być na przykład ranny, ewakuowany, czy no nie sądzę, że tam uciekał, tak? No ale po prostu jakoś mógł trafić w to miejsce, a to nie było tylko miejsce właśnie wokół tej katedry, ale i w innych miejscach w centrum, gdzie Niemcy nawet z domu wyciągali ludzi, no strzelali z karabinów pod katedrą, strzelali w tył głowy, nawet jakiś napad był przez hitlerowców na szpital i tam wymordowano ludzi. No więc teoretycznie mógł mój stryj tam się znajdować.
Działo się to w różnych miejscach na terenie Częstochowy. No, ze śledztwa wynika, że było to co najmniej 15 różnych miejsc. Jeżeli chodzi na przykład o te wydarzenie koło katedry, to z zeznań świadków wynika, że strzelano nawet wewnątrz katedry. Z innych ustaleń, takich powiedzmy mniej oficjalnych, wynika, tuż koło katedry znajdował się browar. Więc prawdopodobnie żołnierze niemieccy mogli być też pod wpływem po prostu tego piwa, które wypili tam w tym browarze.
Trudno powiedzieć, jak sytuacja wyglądała naprawdę, natomiast z niemal stuprocentową pewnością stwierdzić można, że było to wzajemne ostrzelanie się znerwicowanych niemieckich żołnierzy. Niestety takie dość proste w gruncie rzeczy i oczywiste wytłumaczenie nie dotarło do odpowiedzialnych Niemieckich oficerów, którzy zarządzili pacyfikację ludności Częstochowy. Wystarczyło, że znaleziono przy kimś tak banalny i niegroźny przedmiot jak scyzoryk, nie daj Boże brzytwę oczywiście do golenia, a nawet zwykłą żyletkę, by kogoś takiego odprowadzano na bok i rozstrzeliwano. Do egzekucji, później natomiast do grzebania zwłok używano zresztą, czy wykorzystywano w tym celu rowy przeciwlotnicze kopane w ostatnich dniach sierpnia przez ludność Częstochowy, między innymi przed częstochowskim ratuszem.
Te szczątki ludzkie, które znaleźliśmy koło katedry, one były pochowane w takich rowach. To były takie rowy w kształcie litery V, taki zygzak, były to schrony przeciwlotnicze wybudowane przed wojną. One miały głębokość 2 metrów. I te wszystkie szczątki, które myśmy znaleźli koło katedry, one prawdopodobnie znajdowały się w tej jednej literze V. Z ułożenia tych szczątków ludzkich było widać, że one nie były składane tam do tego, tylko po prostu wrzucane. Te wszystkie szkielety były tak ze sobą splątane, że jak robiliśmy tam oględziny na miejscu i wydobywaliśmy, czasami ciężko było przyporządkować, które kości do którego szkieletu należą. I z tych szczątków ludzkich, które tam wydobyto, okazało się, że są to szczątki 12 osób.
Wreszcie poszłam do IPN-u i oddałam swoje DNA, no bo kto to zrobi, jak nie ja, a chciałabym odnaleźć grób mojego stryja, bo to jest straszne, że to nie tylko stryj jest jako żołnierz, który zginął, ale jest nieodnalezionych 800 albo 900 żołnierzy z właśnie 7. Dywizji Piechoty. Oddali życie za ojczyznę i nic nie mają, nikt o nich nie pamięta. Moje pokolenie zemrze i już koniec. Mnie osobiście boli, że w Częstochowie działał 27. Pułk Piechoty. Tyle żołnierzy walczyło, tylu oddało życie i nawet pułk nie ma swojej ulicy.
Na początku wiedzieliśmy tylko, że obok katedry w Częstochowie znaleziono szczątki 10 mężczyzn oraz 2 kobiet. A każde badanie genetyczne, niezależnie od ilości dostarczonego materiału, wymaga czasu i DNA pobranego od krewnych. Kto konkretnie leżał w bezimiennym grobie obok częstochowskiej katedry, jeszcze nie wiemy. Nasze badania trwają.